Cześć, dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym testem. Nagrywam w świetle dziennym, gdyby się zmieniało, to już uprzedzam, ale to Wy takie światło wolicie. Ehm, test podkładu Manhattan Easy Match Makeup. Nie pamiętam, czy był jakiś podkład Man- Manhattanu już w mm, moich recenzjach i Manhattan jest, teraz pomóżcie mi gdzie? Chyba w Rossmannach. Być może jeszcze w Hebe albo w innych sklepach. Podkład nazywa się Easy Match Makeup i to jest podkład dopasowujący się do skóry, mineralny z tego co kojarzę. Mój jest w kolorze trzydzieści Soft Porcelana. Przeczytam Wam, co napisane jest na e, stronie wizaż kropka p l w K W C. On ma ocenę trzy i osiem na trzy przecinek osiem na pięć gwiazdki, więc dość dobre. Cena, jaka tu jest podana, to jest dwadzieścia cztery złote, pojemność dwadzieścia siedem przecinek trzy mililitra, idealnie dopasowuje się do koloru struktury skóry, pozwala skórze oddychać, daje uczucie nawilżenia, zapewnia nieskazitelnie naturalne wykończenie długotrwałe, testowane der-, dermatologicznie. I tak a propos tego, co tu jest napisane, bo jest napisane daje uczucie nawilżenia. E, zwróćcie uwagę, często w reklamach różnego rodzaju kremów, em, nie tylko kremów i w ogóle kosmetyków, mówią, że, y, daje uczucie nawilżenia, y, daje, y, efekt czegoś tam, a rzadko kiedy mówią, że właśnie nawilża czy, czy coś w tym stylu. Czyli jakby sami informują, że on sprawia wrażenie, czyli złudne, że będzie nawilżał, a wcale tej skóry nie nawilża. Tak mi się wydaje, przynajmniej ja to tak interpretuję. E, opakowanie jest zabezpieczone naklejką, więc nikt nam się tam nie dostał. O, dość rzadki, nie spodziewałam się tego, że będzie tak rzadki, aż płynący. Jak widzicie, kolorek jest bardzo jasny. W związku z tym, że jest tak rzadki, nałożę go za pomocą tej jedynki. Bardzo jest jasny. Chyba trochę za jasny jak dla mnie na dziś. Nie wspomniałam jeszcze, że pod, e, podkładem mam mój ulubiony aktualnie krem pod makijaż, to jest Bioderma, e, żel krem. Na chwilę przeniosę się na pędzel T trzynaście i zobaczę z bliska. E, krycie jest przyjemne, bardzo fajne na co dzień, to jest takie mocne, średnie krycie. Em, natomiast jak widzicie, to jest bardzo jasny odcień, więc już tutaj plus na pewno dla bladziochów. Ja myślę, że to jest coś takiego jak N C piętnaście z Maca albo i nawet trochę jaśniejszy. Bardzo ładnie się rozprowadza i faktycznie, jak widzicie, daje takie mocno rozświetlone wykończenie, mokre. E, myślę, że mm, Że on będzie całkiem fajny tak na pierwszy rzut oka. Przyjemnie jest, yy, przyjemne jest wrażenie na buzi. Pięknie się rozprowadza, naprawdę. Natomiast y, już widzę, że trzeba będzie go lekko przypudrować, bo to jest y, jeden z tych podkładów, które są delikatniejsze, lżejsze w konsystencji, więc on tego przypudrowania będzie potrzebował. Godzina jest dwunasta. Y, zobaczymy się wieczorem. Je, producent obiecuje, że jest długotrwały. Zobaczcie tu też na dłoni. On daje takie ładne, y, ładne, naturalne glow, więc być może będzie całkiem fajny. Zobaczymy y, się wieczorem i sprawdzimy, jak on się utrzymał. Na razie jestem na tak, bardzo rozświetlona cera, bardzo taka naturalna, ujednolicona, tylko trochę jestem <laughs> za blada, muszę się podkolorować. Skończyłam e, nagrywać tutorial tego makijażu i powiem Wam, że faktycznie podkład wygląda bardzo ładnie. Oczywiście ja tu się świecę od rozświetlacza, ale jak spojrzycie na czoło, wygląda bardzo, bardzo ładnie, bardzo nawilżająco. Nie ma uczucia ściągnięcia, nie ma podkreślenia żadnych suchych e, miejsc, żadnych zmarszczek mimicznych, więc jak najbardziej na plus. Ja się mocno przybrązowiłam pudrem do konturowania, bo było mi po prostu za jasno i teraz mam wrażenie, że podkład wygląda fajnie, nie jest też lepki, jest bardzo lekki. No i mam nadzieję, że się długo utrzyma, więc do zobaczenia wieczorem. Hej! Słuchajcie, dwa dni temu nagrywałam dla Was test, zaczęłam nagrywać test tego podkładu, to jest Easy Match Makeup z firmy Manhattan. No i niestety moja wina, totalnie zapomniałam nagrać zakończenie, byłam po prostu śpiąca i poszłam spać. Bardzo Was przepraszam, totalnie mi wyleciało z głowy, że <laughs> robiłam i wypadałoby nagrać podsumowanie. Ale dzisiaj mam też ten podkład na buzi i możecie zobaczyć, jak on wygląda po ośmiu godzinach, bo jest w tej chwili osiemnasta, ja go dzisiaj dość wcześnie nałożyłam na buzię i cały dzień w nim przebiegałam. Podkład bardzo ładnie się utrzymuje, delikatnie zaczyna się świecić pod koniec dnia, chociaż w tej chwili jeszcze tego nie widać, musiałabym jeszcze go trochę mieć na buzi. Jedyne co też tak mi przy drugiej aplikacji dało się bardzo odczuć, to to, że on jednak ma dość lekkie krycie, dlatego że widzicie, tu mam takich dwóch nieprzyjaciół, których sobie postanowiłam oczywiście wycisnąć i on ich do końca nie przykrył, jeszcze później na to korektor nakładałam, więc weźcie na to poprawkę, że to jest raczej lekko, średnio, ewentualnie kryjący podkład, ale la, raczej lekko dla skór e, suchych, dla skór mieszanych, dla skór normalnych e, też. Natomiast dla tłustych, no nie wiem, może ewentualnie też po dobrym przypudrowaniu, bo on, jak widzicie, kompletnie właściwie się nie świeci. Daje ładny efekt rozświetlenia, ale jakoś strasznie się nie świeci. Ogólnie polecam, jeśli lubicie markę Manhattan, jeżeli lubicie produkty z dodatkiem minerałów i takie lekkie, lejące podkłady, e, nie mocno kryjące, to jak najbardziej polecam. Fajna propozycja. I to wszystko na dziś, do następnego razu, buziaki.